I potraktowanie ich jako część społeczeństwa drugiej kategorii. To przecież jest nie tylko obelga, ale to jest również no, przysporzenie sobie wrogów, również spoza tych 47%, a przecież to właśnie zrobił Mitt Romney. Ostatnio <laughs> jego małżonka wyrządziła mu prawdopodobnie z troskliwości i z miłości niedźwiedzią przysługę, mówiąc, że bardzo się obawia o jego stan psychiczny, gdyby miał wygrać. No to nie jest dobra <laughs> rekomendacja na prezydenta. Ja myślę, że trzeba pamiętać o tym, że tego rodzaju starcia, jak debaty telewizyjne, są przede wszystkim konkurencją nie programów, nie merytoryczną, tylko konkurencją osobowości. Dwie cechy ma wykazać ten, na którego oddam głos. Tak myśli większość wyborców. Jedna cecha, mam do niego mieć zaufanie, a druga cecha, to powinien być przyzwoity gość.
Czyli treść zupełnie nie ma znaczenia, bo też wiemy, że kandydaci trenują, wiemy z przecieków medialnych, że Obama ćwiczy od 3 dni. John Kerry, doświadczony kampanią z